Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny filmik i dzisiaj postanowiłam, że zdrapię dwie zdrapeczki z Superlinie. Było niedawno wznowienie i postanowiłam, że jeszcze tam zobaczymy. Mam numer 14, 17, dwie różne paczki, więc zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Zaczynamy sobie drapać, nie będziemy przedłużać. I co? Mamy tutaj rolki i szukamy sobie rolki, tylko tak muszę jakoś tak ustawić, żebyście dobrze widzieli. Jak czegoś nie widzicie, to po prostu będę mówić i tyle, bo inaczej się nie da. I tutaj mamy rolki. Fajna jest ta zdrapeczka, ale tak wydaje mi się, że jednak jak tu zdrapujemy, to tak nie widać za bardzo. Klapki. Klapeczki, klapeczki. Nie ma klapek. Biedronka mamy tu. Czy jeszcze gdzieś więcej nie ma? Kwiatuszek. Kwiatuszek mamy tu. Mamy tu. I mamy na samym końcu. Dobrze. Popcorn. Popcorn, popcorn. Jest tu. Słoń. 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 Kolejna. Łódź. Mamy tu. Mamy tu. Mamy tu i mamy tu. Trochę tego było. Dobrze. Lody. Lody, lody. Mamy tu. Mamy tu. No i koniec. Baloniki. Balony, balony. Nie ma. Krab. Nie ma. Korona. Korona jest tu. O, a tutaj jeszcze lody są. Tutaj mamy dwie korony. I więcej nie ma. Dobrze. Parasol. Parasol jest tu. I więcej nie ma. Czapka. Czapka jest tu. Czapka jest tu. I więcej nie ma. Wiatrak. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. Tutaj mamy wiatraczek. Tutaj jest wiatraczek i tutaj jest wiatraczek. Także tych wiatraczków prawie, że w każdym był. Nie, no w każdym był, nie w prawie. Teraz mamy ptaka tu, ale więcej nie ma.
Klucz. Klucz jest tu. Klucz jest tu. Więcej nie ma. Moneta. Moneta jest tu. Moneta jest tu. No i więcej nie ma. Serce. Serce jest tu. Serce jest tu. Serce jest tu i serduszko dla Was, kochani. Piłeczka. Piłeczka, piłeczka, piłeczka. Nie ma piłki. Kości. Kości są tu. No i więcej nie ma. Cytryna. Cytryny chyba nie ma. I ostatnie. Słońce. Słońce jest tu. Słońce jest tu. Słońce jest tu. I słońce jest tu. No i kochani, niestety, ale jest to pustaczek, chociaż taki, wiecie, obiecujący, prawda? No nic. Następną zdrapeczkę patrzymy. Może akurat coś tutaj będzie. Jest to zdrapeczka z numerem 14. I zaczynamy. Dzwoneczek. Dzwoneczek, dzwoneczek mamy tu. Mamy tu. No i więcej chyba nie widzę. Gwiazda, gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. I więcej nie ma. Czapka. Czapka, czapka, czapka. Mamy tutaj dwie. Łódź. Łódź, łódź. Nie ma. Balony. Balony, balony. Tutaj mamy. I tutaj mamy. I tutaj mamy. Dobrze. Klucz. Klucza nie ma. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. I więcej nie widzę. Ptaszek. Ptak jest tu. I więcej nie ma. Cytryna. Cytryna jest tu. Cytryna jest tu. Cytryna jest tu. I cytryna jest tu. Dobrze. Diament. Diament jest tu. Diament jest tu. Diament jest tu. I mamy jeszcze tu. Dobrze. Popcorn. Popcorn mamy tu. Mamy tu. No i więcej nie ma. Serce. Serce. Serca nie ma. Rower. Rower, rower. Rowera też nie ma.
Moneta. Moneta jest tu. Moneta jest tu. I moneta jest tu. Kości. Kości, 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 kości. Kości mamy tu. I to by było na tyle. Słoń. Słoń jest tu. Więcej nie widzę. Arbuz. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. I mamy jeszcze tu. Rolki. Rolki mamy tu. I rolki mamy tu. I więcej nie ma. Słońce. Słońce jest tu. Słońce jest tu. Słońce jest tu. No i więcej nie ma. Krab. Kraba chyba też nie ma, bo nie widzę. Wiatrak. Wiatrak jest tu, wiatrak jest tu, wiatrak jest tu i wiatrak jest tu. Podejrzewam, że będzie pustak, no ale ostatnie. Motylek. No i zobaczcie, i mamy linię. A ja powiedziałam co? Że będzie pusto. Diament był, kwiatuszek był, dzwoneczek był na samym początku i motylek. No mamy wygraną, kochani. Także no nie jest tak, no nie można tak powiedzieć, że nie. <laughs> No i dobrze, patrzymy co tu jest. Ostatnie. I mamy 5 zł. Także super, bardzo się cieszę, bo zwróciło się nam. Chociaż jedna, a jedna jest przegrana. No ale cieszymy się, że w ogóle, tak wydaje mi się, że tak miałam też na premierze, jeśli dobrze pamiętam. No ale lepiej to niż nic, prawda? Trzeba próbować, szczęścia szukać. No i co, kochani, dziękuję Wam bardzo, buziaczki. Pozdrawiam do następnego odcinka. Jeszcze raz przypominam Wam o kanale Moje Życie w Polsce. Tam jest rozdanie na 3000 subskrypcji. Jak się, że tak powiem, wybije te 3000, to będziemy losować nagrodę. Dobrze, kochani, bardzo, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Buziaczki. Pa.